A tu już ciepełko czuć.
Trzeba kiełbaski kupić.
A sklep zamknięty, kurde.
No właśnie. Moje życie nie ma sensu bez tego sklepu.
O,
Ale ciepło, nie?
Czuć. To tam jak grzyba pomogło ten dym w głębi.
Ciekaw jestem, co to, co to za firma, że tak się fajnie pali, nie?
To ta blacha się tak fajnie pachnie.
Nie dam w środku, kurde. Ocieplenie chyba tego.
A straż mają po sąsiedzku przecież.
No. To, że to nie wyjebało, to się dostaniesz odłamkiem.
<laughs> Poczekaj.
A to wszystko przez to, że palarni nie mieli. Bo poszedł, zapalił do palarni, teraz musiał się za workami chować.
Nie, tam się ubezpieczył, tam jest. Już telefon zaraz płonie.
No wtopił się. Ale efektownie wygląda rzeczywiście.
Tak.
No i żar jest, kurwa.
Tutaj dzień dobry. Mamy konkurencję z TVN24. Tutaj telewizja Trwam, Puls.
Telewizja trwa.
Wow. Będzie wybuch.
O, tam jest super, tam.
O, tam się kurwa.
Znaczy super, kurwa.
za-
Wiem, że to się dopiero zaczyna robić
O.
Chyba tego nie odratują, to tak poszło teraz.
To zaraz się zapadnie, ja ci to mówię. Kurwa.
A widzisz, że fajnie, że przyjechaliśmy, nie?
Wszystko pójdzie w dół.
No, ale to jest...
No to chodź na... na...
Ale ciepełko.
Dawaj.
Ile razy ci mówić, żebyś nie opalił?
Bo chłopaki się skupili na tamtej części, a tutaj...
Nie, oni tego nie opanują. Zobacz, co tu się dzieje.
Nie ma szans.
No, efekty się świetne na chwilę.
Ty, ale ja nie wiem co jest w tych kurwa tych.
O, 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 o.
Jak to je mm, wybuchnie.
Ja myślę, że tam jest właśnie woda przeciwpożarowa.
Zapomnieli odkręcić.
Nie, nie zdążyli.
To wygląda jak jakiś...
No, spierdalamy stąd, bo wywali, bo i do- będę miał bliznę, kurwa.
Się szpeci.
Dlaczego nie chcę zbliżeń robić?
Popatrz, o.
Do środka wszystko.
Dorobek czyjegoś życia właśnie idzie z dymem.
Przecież on to specjalnie ubezpieczył.
Spoko, on jest tak ubezpieczony, że kurwa.
Ty, ale żar jest chyba, nie?
O, teraz to już na grubo idzie.
No jak oni tu tylko z boku, pewnie ratują samochody, bo tu najwięcej samochodów jest.
A.
No co oni tam z przykładkami mają do
No właśnie widzę, kurwa, ledwo kurwa.
Co by ciśnienie mają?
To, to, to jest takie kurde, metalowe rusztowanie się stopiło.
To piwo, normalnie, tak. A śmierdzi, tak zaczyna śmierdzieć.
A jedzie plastikiem.
Dobre, kurwa.
Ktoś wrzucił już na RMF24?
Nie, to nie są tanie rzeczy.
Jak chłopaki to wiesz, wszystkim potopi.
Dokładnie. Ty nie zaglądaj co oni robili, tylko gaś kurwa.
Jakaś pauza tu jest?
Zadzwoń do swojego brata, że dorobek życia. Jego ogień właśnie trawi.
To ja no przez moment tak pomyślałem, ty czy żyje. Ja.
Kupiłem kurwa, żeby się porządek był, jeszcze dojechali teraz. A, jak kurwa się? I tam to mój pokój, ty. Kurwa, gdzie to?
Niebieskie filmy.
Kurwa, bo ten będzie bohaterem. Uratuje babcię z okna. Ale fa... Kurwa, ty.